Moim zdaniem musi dojść do głębokiej refleksji, zresztą nie tylko w Polsce, w bardzo wielu innych krajach, na przykład w Stanach Zjednoczonych. No niestety wydatki muszą się zwiększyć i to dwukrotnie co najmniej i o tym się mówi już oficjalnie, że jest potrzebne o sto procent zwiększenie wydatków na służbę zdrowia, bo ta pandemia obnażyła słabość całego systemu. Natomiast z tego, co słyszałem ostatnio, to rekordową ilość zgonów teraz ma akurat Szwecja, tak? Ja też myślę, że z tymi kościołami to jest troszkę taka gra polityczna, no bo do kościołów wchodzą ludzie starsi, a ci już w większości zostali zaszczepieni.
Ja, minister Niedzielski, minister zdrowia mówił, że pięćdziesiąt procent zakażeń to są miejsca pracy. I przez to, że nie płacimy stuprocentowego zasiłku chorobowego, to często ci ludzie idą do pracy, mimo że są już zakatarzeni czy chorzy, bo, bo nie chcą po prostu tracić części pensji.
Czyli kolejny obszar słaby, źle uregulowany, został obnażony przez pandemię, tak?
Tak.
Okazało się, że ludzie chorzy z obawy przed utratą zatrudnienia ukrywają symptomy choroby i są, no, są bronią masowego rażenia, no bo przy okazji zarażają kolejnych, a nie każdy przeżyje.
Tak. Mm.
Zresztą to jest dziwna choroba, bo kolosów przewraca, tych, co chodzą na siłkę i są potężni, a chrlacy jakoś się prze-, przez nią przeczołgują.
Myślisz o nas? Ja na razie, na razie to jest absolutnie straszna choroba. Ja miałem, e, e, moja koleżanka zachorowała na tą chorobę, nic nie, wiesz, żadnych objawów praktycznie nie miała. Dwa miesiące później praktycznie straciła słuch. E, powikłania od tej choroby, my jeszcze nie wiemy wszystko o tej chorobie. E, ten wariant brytyjski, który dzisiaj jest, który jest dużo bardziej zaraźliwy. Też to, ta trzecia fala dotyka dzisiaj dużo bardziej trzydziestolatków, czyli mojego pokolenia, niż tych właśnie osób starszych. Ja też się zgadzam, że jeśli chodzi o kościoły, to, to chyba to nie... Mi się nie podoba to, że jakby premier powiedział, że no, te normy, ileś, o, ile osób może być w kościołach, ma sprawdzać sam kościół. Znaczy to jest po prostu jakiś absurd, że proboszczowie sami będą sami, sami siebie sprawdzać.
No, no to jest, to jest chadecka partia, która jednak obraduje na kolanach, no to prawda.
No więc i wiesz, jakby też, i też nie widzę i mam wrażenie, że i policja, i, i, i Straż Miejska, i służby do tego powołane, ja non-stop widzę ludzi, wiesz, ze ściągniętymi maseczkami w sklepach, jakby, że my jednak nie stosujemy się do tych...
Chcę o tym powiedzieć, bo teraz ciągle się toczy ta procedura z tym rzecznikiem.
No.
Mnie pytają na przykład, czy gdybym został rzecznikiem praw obywatelskich i przyszedł do mnie obywatel, którego wbrew prawu, bo to prawo przecież nie, nie obowiązuje tak naprawdę, nakazano noszenie, czy ukarano za nienoszenie maseczki, to ja bym się za nim ujął.
Mm. No właśnie. Tak.
Otóż ja bym się za nim nie ujął, dlatego że wprawdzie te wszystkie przepisy i obostrzenia mają charakter zwykłych zaleceń, bo nie ostają się w sądzie, ale z jakiegoś powodu Zdecydowana większość polskiego społeczeństwa utrzymuje dystans społeczny i chodzi w maseczkach, ponieważ posiadamy prawo do życia i wspólnie od siebie nawzajem to prawo egzekwujemy.
Tak.
A kiedy ten człowiek szedł bez maseczki, to siał zarazki, siał wirusy i przerażał tych wszystkich rozsądnych ludzi, którzy w maseczkach chodzą. Mamy prawo do życia, natomiast prawem człowieka i obywatela nie jest zarażanie innych wirusem.
Tak jest. Znaczy ja mam nadzieję tylko tyle, że naprawdę zacznie się jakaś dyskusja o tym, o reformie ochrony zdrowia, że zwiększy się nakłady na tą ochronę zdrowia i jestem absolutnie przerażony, że ta dyskusja się e, nie odbywa albo odbywa się właśnie w takim ringu.
Ale głównym, głównym czynnikiem wpływającym na decyzję nie jest zdrowie i życie obywateli, tylko interes przedsiębiorców.
E, no.
Zauważmy tą całą narrację opozycji, która mówi z jednej strony, że rząd nie pasuje, nie panuje nad pandemią, a ilekroć rząd próbuje robić kolejne kroki, które powstrzymują rozprzestrzenianie wirusa, to się mówi, że jest to zamach na wolną gospodarkę rynkową i przedsiębiorczość.
Znaczy, cokolwiek by rząd nie zrobił, to Platforma Obywatelska, prawda, będzie i będzie walić, ale jednak niekonsekwencje tego rządu, jeśli chodzi o obostrzenia, no musisz do, do, dostrzec, no.
Będzie źle. Ja... Tak, nie, no wiadomo, że stan wyjątkowy byłby rozwiązaniem,
No, stan wyjątkowy, wiesz, ale raz otwierają e, wielkie sklepy, raz je zamykają, wiesz.
ale dlatego, że są naparzani bez przerwy. Gdyby w Polsce był jakiś trochę inny klimat społeczny, gdybyśmy byli rozsądniejsi, to byśmy uznali, że znajdujemy się w środku sztormu na pokładzie statku i że trzeba się słuchać kapitana i wszystkie ręce na pokład.
Tylko ja zakończę tutaj, tylko niestety mam wrażenie, że kapitan sam nie do końca wie, czego chce i co chce zrobić i...
Boi się zarządzać tym kryzysem.
To był fragment programu Lewy do Lewego. Całość do obejrzenia na YouTubie, na kanale telewizji Punkt.